Dzień dobry, witam. Franku, zaczynamy dzisiaj ponownie na kolejne pudełko FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć. No, czyń honory, otwieraj.
Mamy dziwną kartę z Robertem Lewandowskim.
No dobrze, ale to trzeba pokazać, że wszyscy widzieli. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tutaj mamy tą kartę, bardzo.
Mamy tutaj Neymara na limicie.
No, Neymar na limicie. Neymar na limicie jest.
I Le- Robert Lewandowski.
No pokaż do kamery, że wszyscy widzieli Roberta Lewandowskiego. No to ja tutaj sobie już poradzę z tym, bo to będzie widać tak. No i co? I zaczynamy. Co?
I teraz mamy chyba tutaj dziesięć saszetek.
Robimy wojnę? Tak?
Tak myślę. dziesięć.
dziesięć saszetek mamy, tak?
Tutaj odkładamy.
No.
I teraz musimy tak porozdzielać.
No, wybieramy sobie.
Najpierw ja. Ja wybieram Iniestę.
No. Ja wybieram Garetha Bale'a. No wybieraj swoje kubki.
Ja wybieram Gareth Bale'a.
Pójdźmy to na chwilę. Tak. Dobra, to weź. Chusteczkę. Ja wybiorę sobie bramkarza C S K A Moskwa. No, ja wybrałem sobie te dwie. Teraz ty wybierasz kubkę.
E, bramkarza.
Aha, wiecie co, będzie chyba lepiej, jak sobie zapalimy światełko, będzie nam trochę jaśniej. Będzie lepiej widać wszystko.
Każdy po pięć, każdy po pięć.
Bramkarze. No dobra, ja sobie wybiorę tutaj tą kartę, o. No dawaj.
Jest trzy. Sobie wybiorę Andrea Iniestę.
A ja nie z tej lama, tak samo. No, bierz. Jeden, jeden. Którą ty?
Dobra.
Ja no. Czyli robimy mecz, tak?
Tak, najpierw.
Jakie jest zasady meczu?
Takie, że, że jak ktoś wylosuje w tym dobrą kartę, ale, ale, ale bez mówienia jakąś świecącą. No, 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 no jak ktoś liczy na ten klub, czyli ktoś sobie wybiera na przykład Bayern Monachium, jak i, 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 i jak kogoś wybierze z Bayernu Monachium tutaj, to ma jeden zero.
Mhm.
Tak? A nie lepiej po prostu wybrać sobie yy, yy, największa karta, która ma najwięcej punktów? Tak, będzie najlepiej, bo jak nie będziesz miał żadnego zawodnika tutaj z Bayernu Monachium, to będzie taka...
Nie.
Może po prostu róbmy.
Dobra.
Otwieramy, każdy otwiera jedną saszetkę i kto ma największą ilość i, i, i który zawodnik jest najlepszy, to jest jeden zero dla danej osoby. Dobra, ja sobie otwieram tą. No to, no, zatrzymaj. Ja poczekaj, po kolei.
E, ale jak mówisz? Co mówisz?
No nie mówię nic, po prostu kto ma naj, największa karta wygrywa.
Hmm.
Najwięcej punktów.
Daj też nożyczki. A nie, nie potrzebuję.
Proszę bardzo. No dobra, szukamy. Zaraz będziemy odpowiadali. No, szukamy najwię-, największą kartę. Na razie mam tutaj Rakiticza, największą. Mm, tutaj jest mniejsza, tu jest mniejsza. Tu jest o, Defensive Rock z Maicon, ale Maicon jest trochę słabszy. I tutaj mam Hulka z Brazylii, też jest słabszy. Czyli u mnie osiemdziesiąt osiem. A u ciebie jaka karta największa?
Um, mamy tutaj zawodnika jakiegoś niech tatuś przeczyta.
Mamy z Interu Montoye.
Mamy tutaj jakiegoś zawodnika też.
Yy, Nigel de Jong z Milano.
Z Milanu. Też tutaj mamy z Anderlecht Bruksela.
O, z Anderlechtu Bruksela mamy Nuytinka.
Mamy tutaj...
O, Mandżukicza. Na razie najwięcej, osiemdziesiąt jeden, ten i ten, tak?
I mamy tutaj bramkarza osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt dwa. Uuu, osiemdziesiąt siedem. To jest bramkarz yy, Belgii.
I ostatnia karta, już widzicie tą kartę.
Co ma? Co za karta? Pokaż. Tutaj nie...
Andres Iniesta!
Iniesta dziewięćdziesiąt pięć. No to Franek wygrywa jeden zero. Czyli tak, układamy dobre karty na górze. Ja, czyli tutaj ja sobie układam tak, mam tutaj Hulka.
Tu,
Mamy... Y, to jest Defensive Rock Maicon. To jest teammate, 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 teammate. Teammate gdzie?
na bok.
Na bok, dawaj teammate. Tutaj chodź, teammate, chodź. Czyli jest jeden zero dla Franka. Wygrał Franek z zawodnikiem Andres Iniesta. A ja niestety miałem tylko...
Na dół, tatuś, na dół.
To no to, dobra, ciach. No następna, jeden zero dla Frania. No, szukamy dalej. Co my tutaj mamy? A, coś mi katar męczy.
Dobra.
No. Tylko żebyś nie obciął pół karty. No ja już zaczynam. Desachta, Anderlechtu. Teammate. Teammate'a mam Buluta, Galatasaray Istanbul.
No ale teammate, niestety. Imbula z F C Porto. Dalej mam El Ghazi. To jest dobry zawodnik Ajax Amsterdam. Uuu, kartę Interu Mediolan mam. I mam Davida Luiza z Brazylii.
Chyba mam go.
I osiemdziesiąt pięć punktów na moim koncie. No, Franek, to jest moja najlepsza karta. Pokaż, mówisz, co ty masz.
E, mamy tutaj kogoś z nie wiem jakiego klubu.
No z Flamengo, Cirino.
Mamy tutaj bramkarza z Borussii Dortmund.
O, Weidenfeller, osiemdziesiąt jeden na razie twój najlepszy wynik.
Ale tutaj będzie ktoś.
No dobrze, po kolei.
Mamy tutaj kogoś z chińskiej drużyny.
A, z pekińskiej drużyny, z Pekinu zawodnik Down Sung Ha.
Mamy tutaj, mamy tutaj,
Down Sung Ha. Pozdrowienia dla kolegi Filipa, który teraz jest właśnie w Chinach. Gianluigi Buffon, osiemdziesiąt cztery. Jeszcze mnie nie pokonałeś. Piękna karta.
tutaj kogoś mamy, ale już na razie nie pokazuję.
No, pokazujemy.
E, tutaj mamy kogoś z F C Porto.
Z F C Porto, Nevesa.
Już wiecie, kto to jest, patrzcie.
Tam pokaż, to tam, tam, tam pokaż. No, Franiu, masz Emre Colak z Galatasaray Istanbul, ale on niestety jest trochę mniejszy, mniejszy, czyli kto wygrywa?
Mam jego.
Twój najlepszy zawodnik ma osiemdziesiąt cztery, mój osiemdziesiąt pięć. jeden jeden. Wszystkie teammate'y tutaj, tak? jeden do jednego.
Ale teammate to tamten, a Buffon też jest teammate.
No dobra, zaraz będzie... No, jeden jeden. jeden na jednego. Ja zaczynam, mogę powiadać?
Hmm?
No to mamy tak, z Interu Mediolan Kondogbia osiemdziesiąt trzy. Ładny wynik. Zacząłem od osiemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt dziewięć in, e, A C Milan. Alessio Circio. Circi. osiemdziesiąt jeden. Dalej mamy Klub Ameryka. Michel Arroyo. osiemdziesiąt trzy. Ponownie osiemdziesiąt trzy wyrównane. Czekam na te dwie karty, mam od-, odwrócone. Dwie. Pierwsza to jest Corinthians, Elias, key player.
Nie mam jego.
Eliasa odkładamy, ale on nie jest najlepszy w tym momencie. Proszę, Odegaard to jest młody zawodnik Realu Madryt.
Ale on też nie jest najlepszym zawodnikiem. I jest Max Meyer, osiemdziesiątka.
Mam jego. Mam jego.
To jest International Star, ale największy, najwięcej punktów mają osiemdziesiąt trzy. Franek osiemdziesiąt trzy do pobicia. Na teammate mam.
Mam.
Masz więcej niż osiemdziesiąt trzy? Szukamy.
Nie. Mam tutaj bramkarza z Milanu.
Wystawiaj tutaj. Yy, Diego Lopez.
Mam tutaj z jakiejś...
Atletico, nie mów z jakiejś tylko z drużyny. Atletico Madryt.
Mam tutaj z drużyny.
Jose. Z drużyny Corinthians.
Mam tutaj z Bayernu Monachium.
Bayern Alaba, osiemdziesiąt jeden na razie najwięcej.
E, mam tutaj Toni Kroosa z, z Real Madryt.
No i wiadomo już, że Franek wygra tą potyczkę, ma osiemdziesiąt dziewięć.
I patrzcie, kto to jest tu.
Pablo Batalla z Chin, osiemdziesiąt trzy.
Mam jego batala.
Zostawiamy go tutaj.
A twój ile miał?
Mój miał osiemdziesiąt trzy, a ty masz osiemdziesiąt dziewięć. Czyli dwa dwa. Tak?
Hm?
dwa do dwóch. Zostały ostatnie dwie saszetki. U Franka i u mnie. No, zobaczymy, co z tego będzie. Na razie wynik.
A ja mogę najpierw mówić?
No, chcesz na mnie mówić? Dobrze. Franek zaczyna w takim razie teraz. Druga połowa, czyli Franek zaczyna tą drugą połowę. Powiedzmy tak, niech będzie. Ja sobie nie oglądam swoich. No, pokaż Franiu, co tutaj masz? Mhm. No, źle obcięte, nie do końca, dlatego nie chcę wyjść.
Hmm.
Muszę rozerwać.
Jak?
Już, no tutaj, no, rozciągnij tutaj to, to rozciągnij. Ale w tą stronę złap. No, jedno za, jedno, i teraz z drugiej strony, tutaj. Patrz, tak, tak, się roz, otwiera, kochanie.
A.
No, pokazujemy, co my tam mamy po kolei. Jest dwa dwa.
Mamy tutaj z Atletico.
Z Atletico osiemdziesiąt dwa mamy Gabiego.
Mamy tutaj z Borussii Dortmund.
Z Borussii Dortmund Mkhitaryan.
Mamy z Juventusu.
Z Juventusu mamy Pereirę. Na razie prowadzi Mkhitaryan.
Mamy tutaj z jakoś...
Z Olympiakosu
I mamy tutaj Isco.
Isco z Realu Madryt osiemdziesiąt pięć punktów na razie na teammate, bo zobaczymy, coś będzie więcej.
Patrzcie, kto to jest. Neymar!
Neymar dziewięćdziesiąt siedem. No, ciężko będzie pobić Neymara. Ciężko będzie pobić Neymara. Zobaczymy, co ja mam.
A jeszcze tutaj.
No, co to? Ty? Nie, no co ty tu? A to tak?
Teammate.
A, dobra. E, ja mam, proszę bardzo, Klub America, Aguilar. Z daleka się pokazuje, nie podchodzę blisko, to się ciemno robi, zobacz. Teraz ładnie widać, widzisz? E, Andrea Poli, Milan. Ale to jeszcze nie są zawodnicy, którzy pokonają e, Neymara. E, Steve Mandanda, Olympique Marsylia.
To jest cały czas tylko ile na razie? siedemdziesiąt osiem, ale mam tu bramkarza. Akinfiejew, C S K A Moskwa. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt sześć. James Rodriguez, Real Madryt.
Mam jego. Nie pokonałeś jeszcze. On ma osiemdziesiąt siedem.
I, i osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem ma.
A no.
I osiemdziesiąt sześć Zlatan Ibrahimowicz. Zlatan Ibrahimowicz dołącza do tutaj do mnie i trzy dwa dla Frania. Ostatnia, ostatnia decydująca partia.
Wow, wygrałem. Prawie. A ty jakiego masz? Cześć. A ja, ja tego już wykorzystałem teraz.
trzy dwa?
Tak? Co? Neymarem wygrałem.
Ale niemożliwe, że jest trzy dwa.
Dlaczego?
No bo ostatnio sasze-, ile tych saszetek było? sześć czy pięć?
Pięć.
No to, no to chyba coś źle policzyliśmy te wyniki.
Nie. Dziesięć.
No to każdy dostał po pięć. To wynik może być pięć zero, trzy dwa, ale już, już, już mamy trzy. Może jest dwa dwa dopiero.
Nie.
Coś źle policzyliśmy.
Trzy, dwa.
No to już powinniśmy...
No bo ja Neymarem wygrałem.
No tak, ale coś źle policzyliśmy, Franeczku. Wiesz dlaczego?
Mm.
Bo jak mamy pięć saszetek, to maksymalny wynik to mógł być pięć zero.
Mm.
No dobra, zobaczymy.
Ja mam znaczek. E, mamy tu... Ja, ja no zaczynam. Mamy...
Ile ja mam odwróconych?
Ja mam e, dwie, a ty?
No ja też mam dwie, dawaj.
Ja mam z jakiejś drużyny kogoś.
Moskwa, Corinthians.
Ja mam Roberta Lewandowskiego osiemdziesiąt dziewięć.
Z Brazylii. O, masz tą kartę, czy nie masz?
E, mam.
No.
Mam bramkarza.
Masz y, Handanovicia z Interu Mediolan.
I mam... I mam Szalkę kogoś.
Schalke Drexlera.
Wy już wiecie, co to są za, za dwie karty.
Tam pokaż, nie, tylko nie, nie blisko, nie blisko, tak. Barcelonę widzę. Barcelona i Ary...
Godło Barcelony i podpis.
I Arjen Robben.
Mam je, mam ich dwóch.
No ale pokaż, ale, no, ale masz dziewięćdziesiąt trzy. dziewięćdziesiąt trzy.
A to pięć punktów.
dziewięćdziesiąt trzy. No, zobaczymy. Ja też mam dwie karty. Też mam dwie karty. Zaczynam od e, Pablo Aguilar. siedemdziesiąt sześć. Benjamin Mendy, Olympique Marsylia, siedemdziesiąt jeden.
Jest cztery. Jest cztery trzy.
Zaczekaj. E, Juan, a, Juan Fran, siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt dziewięć James Milner z Anglii.
Nikt nie pokona. Nikt nie pokona.
No, nie pokonałem. Z Corinthians Ralph i The Schacht z Arsenalu. Franek wygrywa zawody. Proszę bardzo.
cztery trzy.
cztery dwa. Ale nie, no nie mam punktu.
cztery trzy.
I proszę Państwa, skończyliśmy zawody. Zobaczcie, ile mamy.
Tak, wygrałem!
Zobaczcie, ile mamy, ile mamy kart specjalnych.
Wygrałem.
Naprawdę sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden specjalnych kart. Więc naprawdę y, solidnie dzisiaj sobie dołożymy do naszych albumów. Franio, coś jeszcze powiesz? Tutaj do
No. Dziękuję, że wygrałem mecz.
Aha, gratuluję Tobie wygrania meczu, super. E, to co? Widzimy się na następnym e, odcinku pod tytułem FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, trzysta sześćdziesiąt pięć, tak?
FIFA trzysta sześćdziesiąt.
No, no to ja wyłączam pierwszą kamerkę. Uwaga. Pyk, wyłączone. Wyłączamy drugą kamerkę. Pyk, wyłączone. I wyłączamy trzecią kamerkę. Pyk.